Witam szanownych zebranych w kolejnym odcinku z Crossouta. Słuchajcie, ostatnio, no w sumie minął już tydzień po ostatnim odcinku. Ostatnio graliśmy mniej więcej takim pojazdem, jaki widzicie tutaj. A jak się sprawdzał, też widzieliście. Ja troszeczkę pograłem, nawet można powiedzieć więcej niż troszeczkę. Udało mi się zbudować trochę więcej i sobie zagramy moim nowym pojazdem. Słuchajcie, wygląda on w tym momencie, tak, ja go sobie tutaj zapisałem, bo mamy możliwość zapisywania blueprintów. Wygląda on tak. Prawda, że jest różnica? Stwierdziłem, żeby na przód wrzucić sobie więcej pancerza. I tak to wygląda. Że mamy kilka, nawet kilkanaście bym powiedział, warstw pancerza. Tak, żeby ten przód za szybko nam się tutaj nie psuł. Z tyłu mamy słaby punkt. No niestety nie mam części, znaczy nie mam możliwości montowania więcej części. Tak powinienem powiedzieć. Bo jak widzicie w prawym dolnym rogu total parts mamy 55 na 55 sztuk, czyli nie możemy już więcej dołożyć. To jest generator, który co prawda wybucha, jeżeli do niego się strzela, ale pozwala nam zamontować więcej energii. Dzięki czemu mogłem zamontować dwa duże działa. O, może tak. Little Boy 6LB. Czyli działka z 1100 power scorem, które są moim zdaniem genialne. No ale nie będziemy tutaj za dużo już gadać, przejdziemy sobie do gierki. Myślę, że zaczniemy sobie od misji, a potem przejdziemy na rajdy, zagramy sobie inwazję. Więc tak. Weźmy sobie wyścig, nie. Misję. Podziało i lecimy. Trzy pary kół, ponieważ jeździ się z tym wygodniej. On całkiem nieźle skręca, całkiem nieźle się prowadzi. Jest dość stabilny. No, tam są. I strzelamy. Raz, dwa. A, pudło. Oj, tam strzelają z prawej strony, więc myślę się tutaj schować bardziej. Tym bardziej, że my możemy sobie strzelać z takiego dołu. Dostał. No nie dostał. O, i zniszczony. Te działka są świetne.
Dostał tam za 200. Białe napisy, białe cyfry oznaczają to, ile zniszczyliśmy struktury w pancerzu. Oj, oj, leci do nas. A nie zrobiło jakichś wielkich zniszczeń. Białe napisy, tak jak już mówiłem, oznaczają zniszczenia w pancerzu, natomiast żółte zniszczenia w kadłubie. A nie było jakichś wielkich zniszczeń, chociaż całkiem fajna broń. Dobra, dostał. Dlaczego te działka są fajne? Bo jak widzicie, możemy nimi obracać we wszystkich kierunkach. To jest nasz, nie? Oj, warto by tam podjechać, bo zaraz przejmą. My zniszczyliśmy? No to o co tu chodzi? Oho, jedzie. Dobra, z głowy. Ile zostało? Jeden, no to nie będzie problemu. Byleby go znaleźć, jest gdzieś na mapie, nie ma. To trzeba szukać. Myślę, że tędy sobie pojedziemy. W stronę ich bazy, chociaż widzę, że nasi tak za bardzo nie kapują. Więc możliwe, że on bazy broni. O, bronił bazy. Moc jest całkiem duża tego pojazdu. Jeszcze myślę jedną gierkę taką i przejdziemy na tego... Na ten raid. Chciałem powiedzieć Brawl, ale Brawle to nie to. I okej, jak widzicie, gierki całkiem szybko się szukają. To mi się bardzo w tej grze podoba. Power score mamy 5146, ale tam widzę, ktoś ma 6600. Nikos Dead, gdzie on jest? No, całkiem fajny pojazd ma zbudowany. Pomysłowo, ups. Jedziemy tutaj z tej strony, bo tu się można fajnie ustawić przy tej skale. O, chyba się ustawił właśnie tak ten od nas. Nie, on wyjechał. A my zobaczcie, możemy się tu przy skale ustawić. Mamy bicie na wszystko. A oni nie mają na nas. Oj, coś tu mi nie wychodzi dzisiaj. O, w ten sposób.
No nie dostał. Dobra, podjedźmy, bo widzę, że oni się tak nie kwapią za bardzo. A oni do nas pojechali. A to chyba przegramy, bo zajmą naszą bazę. Chyba że szybciej wjedziemy do nich. No niestety. To mi się nie podoba, że można ominąć wszystkich, zająć bazę szybko i jest koniec rundy. No ja tą ciężarówką już się nie wrócę. No nawet gdybym musiał, to bym już nie zdążył, ona jest zbyt wolna. No ta gierka tutaj nie wyszła. Wszyscy się ominęli, stanęli sobie u przeciwników i tyle. No nic, przejdziemy sobie na rajd. Chociaż ta broń na rajdach się słabo sprawdza. My wygraliśmy? A czemu? To było dziwne. Czemu my wygraliśmy? Nie to, żebym miał coś przeciwko. Tutaj są rajdy, które kosztują nas paliwo. Dzięki temu dostajemy jakieś tam rzeczy potrzebne do craftingu. Ale co, we trzech? No to już widzę porażkę. To się gra we czterech, nie we trzech. O, jest czwarty, dobrze. On ma 4800? Z karabinkami zwykłymi? Dziwne. O, o. Jedzie boss. Dobrze, że do mnie nie strzela. Dostał dwa razy. O, o. Zjeżdżać stąd, bo będzie po mnie. No tak jak mówiłem. Strasznie mocny jest ten boss. A musimy załatwić takie trzy. Za każdego są jakieś tam punkty, ale warto byłoby trzy rozwalić. Jeszcze mi się nie udało na tym poziomie trzech zniszczyć. Możemy sobie na spokojnie w niego strzelać. Więc to róbmy. Pojechał. No trochę zniszczeń mu zadaliśmy.
No wypadałoby go gonić, ale on widzę z tamtej strony przyjeżdża. Więc może nawrotkę zrobimy. Gdzie jest? Tam jest. Dwóch dział naraz, a tylko jedno weszło, szkoda. No nie zasłaniaj, typie. 4 naboje. Potem półtorej minuty będziemy musieli poczekać na kolejne porcje amunicji. Gdzie on jest? Tam. Dostał. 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 No i to by było na tyle, jeśli chodzi o naszą amunicję. Tylko myślę, że przydałby się jakiś tutaj jeszcze element do walki wręcz. Na przykład jakaś piła czy coś takiego. Wręcz. Samochodem wręcz. Ale wiecie, o co chodzi. O, działo. Myślałem, że nie ma dział. O, dobrze, że nie trafił. A jeszcze jeden strzał będzie i prosto w nas. Nie. Jakby działo odpadło, to byśmy mogli podjechać go blade'em pociągnąć, a tak to dość ciężko. Starana. Dobra. 20 sekund. Oho, bo z tego taranu to nie był najlepszy pomysł. No nie mamy wyjścia. No niestety nie wyszło nam. Nawet i tego nie zniszczyliśmy. Trochę za mocno jest to zrobione. Ale tak ogólnie wyglądają rajdy. Ja myślę, że sobie zagramy bardziej tę misję. No jak szybko nas dołączyło do gry, aż nie zdążyłem zareagować. O, tam jedzie. Polujemy go. No tam jadą, dobra. O, wycofać się. To nie jest dobre miejsce. No nie jest taki szybki ten pojazd. Ale za to jest dobrze opancerzony. Dostał. No to może ostudzić zapał takie dostanie z dwóch dział.
Oj. Trochę mi przodu urwało. Jedź, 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 jedź. To trzeba bronić. Oho. No to już widzę, jak pobroniłem. A ten co, trzy koła ma tylko? No to wygląda. No mi nie wypadły te fajne opancerzenia jeszcze. Tak myślę, skąd to można dorwać. Tutaj mamy czwarty level, chcę piąty dobić. Żebyśmy mieli raid za 100. A potem będziemy już sobie grali na spokojnie inną frakcją. Być może z innej frakcji będą leciały cięższe opancerzenia, na których mi zależy. Bo dostajemy tutaj jakieś losowe... Losowe chyba to nie są losowe. Jakieś struktury co level. I myślę, że u innej frakcji będziemy dostawali ciężkie, bo z tej co mam, z tych nomadów dostaję lekkie. Tylko opancerzenie. O kurczę. Zniszczony. Tak jest, nawet uszkodzeń nie ma. Znaczy trochę odpadło. Obracaj te działa, obracaj te działa. 280. O, tu jedzie następny. Czyli schowamy za ten statek. Kuter właściwie, nie statek. A ten nam tutaj podjechał, dostał bułę. No, ten mi uciekł. A to mu poprawimy teraz. 202, może być. Nawrotka, bo my przód mamy opancerzony, nie tył. No, zginiemy tutaj, ale trochę zrobiliśmy.
O, jedna osoba nam została. No, raczej przegrane. Tak jest. No niestety nie siadło. Zobaczcie, ile oni pancerza muszą zniszczyć, żeby dostać się do naszej kabiny. Dlatego tak to jest zbudowane. No wolałbym, żeby to był jakiś ciężki pancerz, a nie te lekkie. No niestety nie mam. Widzicie ten jakie ma opancerzenie? Chociaż nie, on ma pomalowane te zwykłe dachy. Swoją drogą fajnie wyglądają. No tam ktoś z dział strzelał, więc trzeba tutaj trochę uważać. Nie wyjeżdżać na chama. Na razie nie widzę nikogo. Jest. O rany, ale dostałem. 642. O, tych z tyłu posprzątali. Problem w tym, że teraz będzie niełatwo skręcać. Zobaczcie. Trochę kół straciłem. Ale co tam, jedziemy dalej. No cofać nie będziemy, bo tu nie ma opcji cofania bez kół. Ustawimy, myślę, się tutaj u nich na punkcie i będziemy kapować. No i chyba to kapowanie może nam tą gierkę wygrać. Bo to wygląda nieźle. Oni przestali kapować, nasi tam zdekapowali ładnie. O, o! Dostał, ale słabo. Teraz trochę lepiej, ale wszyscy jadą, no tutaj. No i lipa. Gdzie oni są? Nasi w sensie.
Jeżdżą bez celu, co? No ten trochę strzela. Trochę słabą broń ma, no te wektory są ok, ale hordy. Ten inny, ten nie, ten awkuje. Ten też wygląda, jakby awkował. No ale wygraliśmy. No, dostaliśmy działo. Tak myślę, co by można było tu zmienić. Ten przedni pancerz się sypie strasznie. Ale tak już jest z tym pancerzem lekkim. Dostajemy jakiś większy strzał i połowy nie ma. I tak lepiej dostać pancerz, niech on się sypie, niż żebyśmy dostali prosto, prosto w twarz. Fajnie zrobiony pojazd. Pomysłowo. Ale ma kabinę na samym przodzie, to on bardziej pod wygląd jest zrobiony niż pod pomysł. Uuu! Tak powinienem strzelić? O, dostałem. I to całkiem mocno. Dobra, czyśćmy ten środek tutaj. Pomóżmy naszym. No ładnie i nieładnie. No te działka są problematyczne, ciężko trafić czasami. Tego weszło ładnie, jeszcze ten. Nie, nie trafię go. O, ale mi przypieprzył. No ale jeszcze trochę pancerza z przodu zostało.
Na szczęście kół nie zniszczył, to możemy w miarę szybko podjechać. No najgorzej jak zniszczą koła jakieś i potem nie idzie wykierować. Dostał. Dostał, ała. A, jest po kółku. Już ze skręceniem mam problem. Właśnie to mi się nie podoba, że teoretycznie skręcać powinienem, bo mam dwie pary kół skrętnych, więc jedno koło nie powinno tu robić różnicy. A jak widzicie, skręcić nie idzie. O, teraz trochę skręciłem. A teraz się nie wceluję. Muszę tam podjechać, tylko problem z tymi kołami, bo nie mogę skręcić. Okej, ten sobie tu stoi. To zniszczmy. Tam jest bot. O, przegraliśmy, no to spoko. Nie wiem nawet, kiedy nasi zostali zniszczeni. No nic. No widzieliście mniej więcej, jak wygląda update i to całkiem spory. Trochę czasu poświęciłem, żeby to zdobyć. Więc zachęcam was do doceniania pracy włożonej, nie wiem, w Crossouta. No i w same filmy, więc zachęcam was do subskrybowania kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. A ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Bywajcie. Cześć!